Witam Was serdecznie. Przepraszam, że nie było mnie przez pewien czas, ale niestety życie dorosłego powoduje to, że nie ma czasu prawie na nic. A tym bardziej, żeby grać na konsoli. Chociaż czasami gram. W ten weekend byliśmy z Anią w Karpaczu. Przywieźliśmy takiego miłego stworka. Trochę pozwiedzaliśmy, a wracając okazało się, że w domu czeka na nas taka oto paczuszka. Dlatego zapraszam na polskie otwieranko, żeby nie mówić po angielsku, tej małej paczki. W tym czasie, kiedy ja ją będę ciachał nożykiem, to Wy zobaczcie sobie tutaj, o, w tym miejscu będzie króciutka relacja z naszego wyjazdu. Tradycyjnie, jak się zamawia z Yatty, jak się otworzy paczuszkę, to w paczuszce jest druga paczuszka. Druga paczuszka. A w niej już są nasze upragnione mangi. Tradycyjnie ja nie wiem, co jest, bo Ania zajmuje się zamawianiem, więc ona dokładnie wie, co jest w tej paczce, a ja mam jak zwykle niespodzianki. To jest najfajniejsze. Więc jeżeli macie taką możliwość, że ktoś Wam zamawia mangi i Wy nie wiecie dokładnie, które teraz przychodzą, to róbcie tak. To jest super rzecz. Cały czas mam gwiazdkę. Na pierwszej stronie, na samym wierchu Jujutsu Kaisen. Pierwszy tom. Ciekawy, o czym to będzie, bo ja nie widziałem jeszcze anime. Tutaj ładnie zapakowali. Zapiski zielarki. Pierwszy tom. Mamy już pierwszy tom, ale ten jest, proszę, zobaczcie, w twardej oprawie. W sztywnej się mówi właśnie. Jest śliczny. Coś pięknego. Komiks na okładce. Proszę. Obwoluta. Jedno z piękniejszych mang, jakie ostatnimi czasy czytałem. Coś wspaniałego. No i drugie, też w twardej oprawie. Pamiętniki, opowieści Panny Młodej właśnie. Nie pamiętniki, tylko opowieści Panny Młodej. Też w twardej oprawie. Jeżeli lubicie piękne mangi, ślicznie narysowane, to te dwa tytuły to jest must have. I tu pod spodem mamy zakładeczkę z Grand Blue.
Z takimi panami z tyłu. Reklamówkę i drugi tom Grand Blue, czyli coś, na co ja bardzo, bardzo czekałem. A tutaj drugi tom Hanako. To chyba dla ciebie.
Na to ja czekałam.
Tak, na to ty czekałaś. Więc proszę bardzo, ty, Aniu, czytasz drugi tom Hanako, a ja zabieram się jako pierwszy na drugi tom Grand Blue. I to był taki nasz malutki otwieranko. <laughs> Nasze malutkie otwieranko. Dziękuję Wam serdecznie, że z nami byliście i do zobaczenia następnym razem. Hej, hej!